Witam serdecznie w poradniku dotyczącym sposobu usunięcia śledzika z najpopularniejszych przeglądarek internetowych. Śledzik to nowa opcja wprowadzona przez naszą klasę, pozwalająca na śledzenie naszych znajomych oraz prowadzenie mini-bloga. Niestety znacznie wydłuża ona widok główny strony i co najważniejsze, nie mamy możliwości jej bezpośredniego wyłączenia poprzez edycję profilu. Skoro nasza klasa nie wprowadziła takiej możliwości, musimy poradzić sobie z tym sami. Wykonajmy zatem prostą modyfikację w wyświetlaniu strony i ukryjmy tę denerwującą nas opcję. W zależności od tego, z jakiej przeglądarki korzystamy, proces ten będzie się nieco różnił. Aby zablokować wyświetlanie śledzika w przeglądarce Firefox, należy przejść do górnego menu, wybrać opcję Narzędzia, a następnie Dodatki. W nowo otwartym oknie przechodzimy do pozycji Pobierz dodatki, po czym w pasku wyszukiwarki wpisujemy frazę Stylish. Po zaakceptowaniu przeglądarka rozpocznie przeszukiwanie bazy w celu odnalezienia dodatku, który pozwoli nam modyfikować strony internetowe. Klikamy następnie w przycisk Dodaj do programu Firefox i przechodzimy przez standardowy proces instalacji. Wprowadzone zmiany zostaną widoczne po ponownym uruchomieniu przeglądarki, stąd też klikamy w przycisk Uruchom ponownie program Firefox. Po takim zabiegu ponownie przechodzimy do górnego menu okna Dodatki, wybieramy opcję Style i klikamy w przycisk Stwórz nowy styl. Nadajemy mu dowolną nazwę oraz etykietę i przechodzimy do dużego pola tekstowego, w którym wprowadzamy następujący ciąg znaków. Następnie zapisujemy zmiany, które spowodują zablokowanie wyświetlania śledzika na naszej klasie. Aby zablokować śledzika w przeglądarce Opera, należy w pierwszej kolejności utworzyć na pulpicie nowy dokument tekstowy, który przekształcimy w skrypt. Otwieramy go zatem, po czym w oknie aplikacji wpisujemy podany ciąg znaków. Przechodzimy następnie do menu górnego, wybieramy kolejno pozycję Plik, Zapisz jako i określamy dowolną lokalizację na dysku naszego komputera. Nadajemy dowolną nazwę naszemu plikowi, pamiętając o dopisaniu na jej końcu rozszerzenia C S S. Po takim zabiegu otwieramy okno przeglądarki, kierujemy kursor myszki w pozycję narzędzia i wybieramy opcję Preferencje. W nowo otwartym oknie przechodzimy do zakładki Zaawansowane, po czym w menu bocznym klikamy na pozycję Zawartość. Kierujemy następnie kursor myszki w przycisk Opcje stylów i odszukujemy wcześniej stworzony przez nas skrypt.
Zapisujemy zmiany, klikając w przycisk OK, powodując tym samym zablokowanie wyświetlania śledzika na naszej klasie. Uniewidocznienie mini-bloga w Internet Explorerze jest bardzo podobne do tego z Opery i bazuje na wykorzystaniu tak samo przygotowanego skryptu. Klikamy zatem w dowolne miejsce na pulpicie, z menu kontekstowego wybieramy Nowy, a następnie Dokument tekstowy. Otwieramy go, po czym w oknie głównym wpisujemy podany kod. Tak utworzony plik zapisujemy w dowolnej lokalizacji i nadajemy mu określoną przez nas nazwę. Pamiętajmy o dopisaniu rozszerzenia C S S, po czym kliknijmy w przycisk Zapisz. Po takim zabiegu otwieramy okno przeglądarki Internet Explorer i z górnego menu Narzędzia wybieramy pozycję Opcje internetowe. Następnie kierujemy kursor myszki w dół okna, klikając w przycisk Dostępność. Podobnie jak w przypadku Opery odnajdujemy utworzony przez nas skrypt z kodem i potwierdzamy zmiany. Zabieg taki powinien definitywnie uniewidocznić śledzika na stronie głównej naszej klasy. Jeżeli korzystamy z przeglądarki Safari, wówczas schemat postępowania jest podobny do tego z Opery oraz Internet Explorera i opiera się na użyciu tak samo przygotowanego skryptu. Jako że jego sporządzenie zostało już dwukrotnie przedstawione, przejdę do prezentacji sposobu jego załadowania do przeglądarki. Otwieramy ją zatem, po czym kierujemy wskaźnik myszy w prawy górny róg, rozwijając menu ogólnych ustawień. Następnie wybieramy pozycję Preferencje i w nowo otwartym oknie klikamy w rozwijalną listę Arkusz stylów. Po kliknięciu w pozycję Other odszukujemy skrypt z kodem blokującym, którego otwarcie uniemożliwi wyświetlanie śledzika. Jeżeli chodzi o przeglądarkę Google Chrome, to schemat postępowania odbiega nieco od przedstawionych wcześniej. W pierwszej kolejności należy pobrać plik JavaScript z podanego w opisie linku. Następnie kierujemy wskaźnik myszki w menu górne okna eksploratora, po czym z dostępnych możliwości wybieramy Narzędzia, opcje folderów. W nowo otwartym oknie przechodzimy do zakładki Widok i zaznaczamy pozycję Pokaż ukryte pliki i foldery. Zapisujemy zmiany, klikając w przycisk Zastosuj i zamykamy okno opcji folderów. Następnie należy przekopiować ściągnięty wcześniej plik do folderu User Scripts, który w zależności od rodzaju używanego systemu znajdował się będzie w nieco odmiennej lokalizacji. Jeżeli folder ten nie jest domyślnie utworzony, wówczas klikamy prawym przyciskiem myszki w obrębie okna i z menu kontekstowego wybieramy Nowy folder. Nadajemy mu nazwę User Scripts i umieszczamy w folderze ściągnięty plik.
Następnie cofamy się o kilka folderów wstecz do momentu, w którym pojawi się katalog o nazwie Application. Otwieramy go, po czym tworzymy skrót z pliku wykonywalnego. Klikamy na niego prawym przyciskiem myszki i wybieramy opcję Utwórz skrót. Ponownie klikamy prawym przyciskiem myszki, jednak tym razem w obrębie ikony skrótu i z menu kontekstowego wybieramy pozycję Właściwości. Następnie ustawiamy wskaźnik myszki na końcu zapisu w miejscu paska elementu docelowego. Wstawiamy spację, po czym dopisujemy podany ciąg znaków. Po zaakceptowaniu zmian przyciskiem Zastosuj możemy utworzony skrót przenieść w dowolne miejsce. Otwierając poprzez niego przeglądarkę, zablokujemy wyświetlanie śledzika. Jak widać, większość popularnych przeglądarek poradziła sobie ze śledzikiem, zatem jeżeli opcja ta nie przypadła Ci do gustu, możesz w prosty sposób zablokować jej wyświetlanie. Więcej ciekawych poradników na portalu spryciarze kropka p l.